Siema, pokażę Wam dzisiaj rzecz przydatną, powiedziałbym, że przydatną, czyli wycinanie tła ze zdjęcia w Photoshopie, także zostańcie ze mną. Mamy dwa zdjęcia, zdjęcie, z którego chcemy wyciąć tło i zdjęcie tła. U mnie to jest Joker i psychiatryk, jak widzicie. No i zaraz Wam pokażę, jak to w łatwy i przyjemny sposób zrobić. Otwieramy oczywiście zdjęcie Jokera prawym otwórz za pomocą Adobe Photoshop. I pierwsze co robimy, jak zwykle odblokowujemy warstwę, robimy Ctrl J jako kopię zapasową, nazywamy kopia, wyłączamy, klikamy na oczko przy tej warstwie i klikamy sobie na warstwę, na której będziemy pracować, czyli tą drugą z otwartym oczkiem. Ok, mamy zrobioną kopię zapasową. Może teraz, żeby wyciąć tło, możemy zrobić to na kilka sposobów. Przy tym akurat konkretnym zdjęciu najlepszym sposobem będzie użycie różdżki, ponieważ tło jest jednolite, więc jak zaznaczymy raz, to zaznaczy nam cały kolor, który jest. Jeżeli by to tło było niejednolite, lepiej by użyć lassa. Lasso na przykład magnetyczne, albo jak są proste krawędzie, to poligonowe. Ale ja tutaj użyję, można też użyć kanałów, ale ja użyję w tym przypadku konkretnie różdżki. Jeżeli byście chcieli, żebym pokazał, jak wycinać tło innymi sposobami, czyli na przykład lassem albo kanałami, napiszcie w komentarzach, na pewno Wam to pokażę. Dobrze, zaznaczamy opcję różdżki. U mnie jest to czwarta od góry, po lewej stronie mamy menu, oczywiście to już wiecie. I teraz ważna rzecz. Tutaj widzimy takie cztery opcje. Co one oznaczają? Jeżeli zaznaczymy pierwszą opcję i klikniemy na tło, zaznaczamy je. Widzicie, że zaznaczenie biegnie tutaj, gdzie zaznaczam, gdzie jadę teraz myszką. Ale jeżeli klikniemy tutaj, to się odznacza to zaznaczenie. Rozumiecie? Tylko jedno. Nie może być więcej naraz. Tylko jedno. Jeżeli zaznaczymy tą drugą opcję, jest to suma, czyli po prostu będziemy mogli dodawać sobie kilka. Jeżeli chcemy odznaczyć zaznaczenie, klikamy Ctrl D. Tu jest różnica i dalej część wspólna, no ale nam się przyda suma, czyli wybieramy tutaj tą drugą opcję. Możemy też ustawić sobie tolerancję, ale to nam jest niepotrzebne, bo tło jest, kontrast jest bardzo duży pomiędzy tym tłem a skórą jego i tak dalej, więc nie załapie tej skóry. Ok, czyli zaznaczamy całe tło, po prostu klikamy w nie, jeżeli mam zaznaczoną różdżkę i tą warstwę, klikamy w tło. Tutaj widzicie, że tu jest jeszcze tło, klikamy, klikamy tutaj i tutaj. Teraz mamy zaznaczone te wszystkie rzeczy i wystarczy, że klikniemy Delete. Jeżeli nie chce nam się wyciąć, wyskoczy nam błąd, musimy kliknąć prawym na warstwę i rasteryzuj warstwę. Jeżeli nie, to nam wycięło. Teraz odznaczymy to zaznaczenie, tak jak wcześniej mówiłem, Ctrl D i już mamy wyciętą postać. Teraz wystarczy, że przeciągniemy plik tła do środka Photoshopa.
On jest teraz w trybie przekształcenia. Przytrzymamy Shift i Alt i wtedy on od środka proporcjonalnie będzie nam się powiększał. Ok, pamiętajcie, żeby też to zrobić, żeby była dobra rozdzielczość tego pliku, żeby to było fajnie wszystko widoczne. Ok, chcemy taką wielkość, klikamy Enter, naciskamy V lub pierwszą ikonkę, żeby przesunąć. Z Shiftem, jeżeli przesuwamy, to on po jednej linii będzie nam się przesuwał. Troszeczkę przesuniemy, żeby widać było, że to jest psychiatryk. I teraz tą warstwę tła przesuwamy pod warstwę naszej postaci. I widzicie, że ona jest teraz na tym tle. Żeby to wyglądało troszeczkę realistycznie, możemy dodać lekki cień do Jokera. Czyli wystarczy, że klikniemy na warstwę Jokera. Możemy sobie je podpisywać, żeby nam się nie pomyliło. Joker, a to jest Hospital Background. Ok, czyli mamy klikniętą warstwę Jokera, wybieramy FX, czyli funkcję i Drop Shadow po polsku to będzie cień. Mamy cień i ustawiamy tutaj po prostu tylko parametry 2, dystans i wielkość. Troszeczkę to ustawimy na tak, żeby to wyglądało fajnie mniej więcej. Możecie sobie tutaj to pokombinować z tym. Ok, ja to zostawię tak. I widzicie, że mamy teraz postać wrzuconą na tle i takim, jakim chcieliśmy. Widzicie, nie jest to za trudne, także sobie na pewno poradzicie. Dobra, ok, to tyle. Szybko oczywiście i łatwo, jak to zawsze u mnie bywa. Także zapraszam, subskrybujcie i oceniajcie te poradniki, na pewno będzie więcej i napiszcie, czego chcecie. Cześć.